Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym sezonie Bosia Dwójki, Wojny o Pierścień. Jest ze mną Drakon.
Hello!
I w ten sezon <laughs> znowu będzie polegał na tym, że
Będzie bardziej pojebany niż poprzednie, mam wrażenie.
no dokładnie, ponieważ jak widzicie gramy przeciwko ludziom i elfom jak ostatnio. AI dalej zostaje trudna, bo moim zdaniem brutalny jest trudny, wręcz nie fair. Generalnie krążą teorie, że podobno na brutalnym przeciwnik dostaje jakieś ekstra zasoby, bo on naprawdę błyskawicznie się rozbudowywuje. Nie wiem, jak to jest możliwe.
Możemy spróbować kiedyś zagrać na brutalnej, ale tylko po stronie dobra, wiesz? Bo tutaj możemy mieć jeszcze jakieś szanse przetrwania. I weźmiemy krasnale.
No. Nie wiem, co cię tak ciągnie do tej brutalnej, bo jak dla mnie AI brutalna to jest chyba dla tych, co lubią wiecznie dostawać w pierdziel.
No ale weź co czymś takim wygraj, to się trzeba... To nie ma, że tak, no to się trzeba naprawdę ostro namęczyć.
Znaczy tak, ustalmy tak, ja nie jestem przeciwny, żeby gra była trudna, ale jestem przeciwny, żeby była nieuczciwie trudna.
Oj tam, czepiasz się. Jak jest... Nie... Weź pod uwagę, że SI jednak ma...
No dobra, mniejsza już o to.
Dobra.
Generalnie myślę, że trudność tego sezonu będzie taka, że zarówno ja i Drakon gramy rasami, którymi do tej pory za bardzo nie graliśmy, bo Mordorem to ja pamiętam razem, że ostatnim razem chyba grałem 2 lata temu, jak grałem w Bosia jedynkę, kampanię zła.
Już klikam gotów. A gobliny to... Kurwa, ja pierdolę.
Znaczy gobliny chyba są potężniejszą rasą od Mordoru, ale mi się wydaje, że wszystkie znaczy nie no.
Czy ja wiem? Gobliny chyba z tej rasy są takie troszeczkę dziw... No zobaczymy. Gobliny mają takie troszeczkę... Gobliny są takie troszeczkę mykowe. Będę musiał zobaczyć, jak wygląda skarbiec goblinów, bo czy coś tam nie ma ciekawego.
Generalnie gobliny to jest rasa, która doszła do Bosia dwójki, ponieważ w pierwszej części nie można było grać goblinami w żaden sposób.
No właśnie. No, ale też będę mieć trole, to chociaż tyle dobrego.
Czyli no, trolle jaskiniowe i olbrzymy, ale olbrzymy to jest chyba artyleria, traktowane jako artyleria po stronie goblinów.
No zdaje się, że tak. No dobra, zobaczymy. Bo chyba nie można ich nawet rekrutować. No zresztą zaraz się przekonamy. Dobra, gotowy?
Czekaj, czekaj, jeszcze musimy zaprezentować naszych bohaterów, bo oczywiście.
No dobra, tylko szybko, bo moje wewnętrzne ADHD już się pali do gry.
No to w takim razie zapraszamy do prezentacji bohatera, który, no ja, bohatera, który stworzyłem na sezon czwarty.
To kto pierwszy?
Witam bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z Bosia dwójki, w którym będę prezentował bohatera, którego stworzył na czwarty sezon.
W czwartym sezonie, jak już zapewne wiecie, będę grał siłami Mordoru. I ustaliliśmy z Drakonem, że tym razem nie robię czarodzieja, więc niestety nie będę, <laughs> no będzie trochę trudno. Bo Mordorem za bardzo nie umiem grać, ale... Dobra, no to myślę, że ja sobie zrobię trolla, because why the fuck not. I nawet mam pomysł na jego nazwę. Zaraki. Ci, co tam kojarzą Bleacha, to wiedzą, od czego piję. Teraz spróbujemy sobie... Dobra, już widzę problem, że generalnie... Nie widzę w ogóle kompletnie hełmu, ale już trudno. Dobra, no myślę, że dam mu takie naramienniki, taką zbrójkę. Dobra, tarczu nawet mieć nie może. Dobra, ale pokaż broń. Tu, dobra, tu jest jakiś młot, maczugi, to... Dam mu miecz. No bo miecz myślę, że najlepiej pasuje. A jeśli chodzi o kolory, no to... Też zrobię takie na biało, jak w przypadku Aizena, because why not. Dobra, niech będzie tak. No już lepiej tego nie zrobię. Dobra, jako że, jak zapewne pamiętacie, on był tankiem, więc w chuj pancerza. I dużo zdrowia. Dobra, on musi mieć pierdolnięcie w łapie, więc myślę, że go zrobię w taki sposób. Mam nadzieję, że nie będzie mi padał jakoś szybko. Chociaż samo leczenie widzę, że trolle mają już na dzień dobry dosyć dużo. Dobra, myślę, że w takim razie tak. I teraz jakie mamy tu moce? Co to jest szał berserkera? Dobra, no to myślę, że szał berserkera owszem. Ryk wściekłości, co on robi? Niech będzie. Oczywiście on będzie boostował morale. Wzbudzenie strachu jak najbardziej myślę, że do niego pasuje. O! No i mamy już setup mocy. Mam tylko nadzieję, że będę mógł... Dobra, wzmocniony ryk wściekłości. Dobra, teraz na dziewiątym to myślę.
Tylko że jeden... Albo dobra, zrobimy inaczej. Chcę, żeby on po prostu miał coś takiego, że raz ten... Chodzi o to, żeby zrobić taki efekt, że raz pierdolnie już kurwa, żeby on miał takie boosty. Bo tak próbuję trochę nawiązać do prawdziwego Kenpachiego, ale no co tam. No dobra, no i bohater gotowy. I to będzie mój bohater, który będzie mi towarzyszył w czwartym sezonie. No to cześć. I dziękuję bardzo. I Drakonie, co uważasz o moim bohaterze?
Wygląda jak Kenpachi. Tylko nie dorobiłeś mu opaski.
Gdzie?
Błąd.
Dobra, coś w tym. A jeśli chodzi o statystyki, tam
Znaczy z tego co widziałem, to będzie taki One Punch Man. Znaczy One Man, no.
No dokładnie, ja z tego co pamiętam,
Taki gościu solowa.
jeżeli uda mi się go na 10. poziom wyekspić, to będzie fajnie, bo na 10. poziomie on ma te najlepsze uśmiercanie bohatera. To jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Czy to będzie faktycznie taki One Punch Man, że one hit i cię kurwa nie ma.
No.
A tak się składa, że ludzie mają dobrych bohaterów, więc myślę, że to się przyda, żeby skasować na przykład takiego Gandalfa na hita. Ale podejrzewam...
No, czyli to będzie taki typ, że idzie trolek rozpierdolek, jak cię jebnie czarny worek.
<laughs> Dokładnie. No. No, ale podejrzewam, że raczej nie będzie to działało tak fajnie, jak myślę, bo jednak te umiejętności tych customowych bohaterów mają pewne ograniczenia narzucone.
No i ciężko będzie ich wyekspić na poziom 10, co było, bo zauważyłem, że często w dwudziestu kilku turach raczej...
No, Aizena mi się nie udało.
No. W dwudziestu kilku turach ciężko się nawet, ciężko takich ogarnąć, żeby się...
Aizena mi się nie udało ostatnio.
No, znaczy, no, da się, ale no jest to trochę trudne. No dobra.
Zwłaszcza, że tych bohaterów możemy mieć dopiero później, bo ich trzeba w procesie zwerbować.
Dobra, może ja teraz.
Dobra, i spójrzmy teraz na bohatera Drakona.
I... Ta, no myśmy tu już chyba kiedyś byli, tak ale... No cóż. No to będziemy jeszcze raz. W każdym razie na czwarty sezon przygotowujemy kolejnego bohatera nowego. Ja już wiem, kim będę grać, więc wiem, jakiego sobie bohatera wezmę i będzie to dokładnie troll. Wezmę sobie trolla. Muszę tylko pomyśleć, jak on wygląda. Czekajcie, może dam dalej. Bo on jest troszeczkę za... Aha. No dobra. Ale myślę, że mu ogarnę jakiś jebitny hełm, czy coś takiego. Ech. Co nie będzie łatwe ze względu na to, że chyba... Nie wiem, czy to kwestia rozdzielczości. Bo chyba na Full HD nie jest przystosowany. O, dobra, może być ten. Na Full HD za bardzo nie jest przystosowany, mam wrażenie. Dobra, o, to go pierdolę mu jakiś pancerz. A czemu nie?
A może bez pancerza go wezmę jednak? Albo dobra. Albo dobra. Wezmę go z gołą klatą, bo laski trolle lecą na gołą klatę. Jaką mu tu broń dać? Ej. Młot, maczuga, jakaś inna maczuga, mieczyk. A wezmę klasycznie, może jakaś maczuga. Ej, ale oddawaj mi to. Czy mieczyk? Bo to nawet fajnie wygląda. No miecz dla trolla to nie powiem. O, dobra, niech będzie ten młot nawet. Będzie dobry. Jeśli chodzi o kolory, to może nawet nie będę nic, chociaż? Dobra, nie będę nic zmieniał, bo to chyba... Nie będę nic zmieniał. O, jeszcze go jakoś nazwę. <coughs> Ug. Oryginalne dla trolla imię. Dobra. To, co na pewno dam mu na pełną pizdę, to chyba moc, bo chcę, żeby nieźle potrafił przyrżnąć. Wizję raczej mu oddaruję, bo raczej nie będzie mu to zbyt potrzebne. I może samo leczenie, może coś takiego. Bonusik do pancerza. O! Wiecie co, jak Oksa tak trochę mniej dawałem do pancerza, to może tym razem wezmę trolla do pan... A, dobra. Niech będzie to wyrównane. I dalej. I tu będę mieć większy problem, bo troszeczkę nie bardzo wiem, jak gościa porobić. Całkowite przejmuję kontrolę, to sobie zostawię na pewno na zaś, od razu. Dam mu bonusik do morali. Dam mu wzbudzenie strachu. To się może przydać. Sprawia, że wrogie jednostki kulą się ze strachu, więc to się może przydać. Jeśli wejdzie do akcji, to mogą być jednostki sparaliżowane na pewien okres, co się może przydać. I teraz, czy zrobić z niego bardziej takiego trolla generała, czy takiego one man job? Się zastanawiam. Ryk wściekłości, premia do zadawanych obrażeń oraz pancerza. No brzmi to nieźle. Okaleczający cios może to mu daruję. Ugh! Będzie chyba jednak bardziej skoncentrowany na tym, żeby dowodzić, niż żeby samemu napierdalać. Czyli po prostu jak to każdy zły gościu będzie się wysługiwać swoimi sługami. Przywołanie posiłków, trujący atak, ognista bomba. To może dam mu szkolenie sojuszników wobec tego. Ryk wściekłość. Aha, dobra, mam limit mocy. Zapomniałem. Wyrobię się ze wszystkim? 6, 7, 8, 9. 7, 8, 9. No to jest dylemat. Pytanie, czy chcę, żeby uciekali przede mną w popłochu, czy nie. Bo to może być irytujące jednak. Szkolenie sojuszników. Dobra, na pewno dam mu szkolenie sojuszników. To się może przydać. Szał berserkera.
Ogromne wzmocnienie pancerza, zwiększenie zadawanych obrażeń oraz szybkości ataku. Przywołanie posiłków. A wiecie co, zaryzykuję. Może, chociaż mam wrażenie, że to będzie taka sobie postać. Ale... Dobra, stop. Spróbuję inaczej może. Całkowita lojalność. Dobra, a nie, czekajcie. Całkowita lojalność. Może daruję sobie jednak to wzbudzanie strachu, albo dam jakąś inną moc. Albo szkolenie sojuszników. Dobra, dam szkolenie sojuszników. To się może bardziej przydać. Kolejną moc to będzie właśnie ryk wściekłości może. I albo przywołanie posiłków, albo szał berserkera. Myślę, że pójdę w przywołanie posiłków jednak. Ciekawy w ogóle jestem, jak to będzie działać, bo nie mam pojęcia, jak to będzie działać. Okej. To jeszcze przywołanie na dziewiątej. Co by tu dać na dziesiąty wobec tego? Potężny ryk wściekłości? Czy pójść w bonusy, czy w szkolenie? Szkolenie może nie, ale... Dobra, pójdę w jakość. Czyli potężny ryk wściekłości. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie wobec tego. Także przed wami Ugh! Zajebiście silny troll. Miejmy nadzieję, że będzie się do czegoś nadawał w tej grze. Już się drapie, to chyba chce walczyć. No dobra. Cyk.
I dziękujemy.
I co?
I dziękujemy.
No i...
Tak więc, no ja widzę, że ty poszedłeś bardziej chyba w stronę wsparcia, aczkolwiek też dałeś mu moc na pełny full.
Czy jaką moc?
Czyli to no moc.
No tak, bo troll jednak, to jest jednak troll, także wiesz, no.
Więc generalnie to pokazuje, że...
On musi pierdolnąć, ale zrobiłem z niego takiego bardziej trolla generała jednak.
No, więc to pokazuje, że ja i Drakon myślimy podobnie.
A przynajmniej ty myślisz podobnie jak ja.
Ale widzę, że Drakon też więcej zainwestował w takie umiejętności, które są bardziej pod jednostki.
No nawet przywołanie mu zrobiłem, że też będzie taki troszeczkę one man job, ale jednak z ekipą, co nie?
Mhm.
To będzie taki troll gangsta. Ja mam swoich ziomali.
Czyli jak kapitan drugiego oddziału z Bleacha, nie po co mam ruszać dupę, jak mam od tego przydupasów.
No dokładnie. To ty jesteś Zaraki, ja jestem Yamamoto. A mogłem go tak nazwać, kurde.
Czekaj, ona chyba Sui Feng chyba się nazywała.
No... Z iPhone możemy zostać przy tym. A co?
No to było, to jest była improwizacja imienia. Dobra, nieważne, no.
A co z nią?
No dobra, no że ona też chyba z tego co słyszałem, ona nie kwapiła się za bardzo do działań, tylko wysyłała tam właśnie swoje Omitsukido bardziej.
No cóż.
Ale to chyba każdy kapitan, który nie jest Kenpachim, tak chyba tam ma.
No człowieku, no to jest bycie kapitanem przywileje, no kto by nie chciał. Dobra, zaczynamy w końcu,
Dobra, no to myślę, że to co...
bo...
No to zacznijmy rozrywkę. Aha, i pierwsza rzecz, od razu łączymy siły, a nie tak jak ostatnio, że Saruman...
No to przysyłaj mi kogoś od razu do Dol Guldur, bo będzie śmiesznie.
Dobra, tylko ja będę musiał od południa lecieć, żebyś sobie pozajmował te tereny, nie?
Znaczy nie, możesz od Czarnej Bramy.
No od Czarnej Bramy mówię.
Chociaż jak...
Dobra, to...
No to co to za południe jest? Co my tu mamy?
Ustalmy to na...
Goblińscy łucznicy, troll i goblińscy wojownicy. Dobra.
Ustalmy to może na początku.
Dawaj.
Kogo sobie życzysz na północnym froncie, kogo sobie życzysz na środkowym froncie i kogo sobie życzysz na południowym froncie.
Dobra, północny front, znaczy wiesz co, ja mam wrażenie, że północny front to będzie ten główny front, biorąc pod uwagę. Dobra, północ i środek to będzie chyba taki główny front.
Dobra, wysyłam Witch Kinga.
Weźmy tutaj jeszcze ekipę mu dorzućmy, co?
A, słusznie.
Kogo ja tu mam?
Dobra.
Króla Goblinów, Szelobę. Szelobę, dobra, kurde.
Dobra, to dam mu trolla, because why the fuck not. No i myślę, że zrobię tak, że jeden... Myślę, że południe chyba będzie najmniejszym naszym problemem, więc
Znaczy no powiedziałbym tak, że południe dosyć szybko jesteś w stanie zdobyć, zanim ja tam dotrę, to minie trochę czasu. Dobra, wobec tego tak. Ja główną siłę, ja na elfy może wyślę Drogotha z pełnym wyposażeniem.
myśl...
Mhm.
Mhm.
Zacząłem od fortecy, to niedobrze.
No i co? No to anuluj. A, bo masz jeden slocik.
Znaczy, no dobra, ale już okej, no. Znaczy nie, bo to jest tylko jedno, no, ale będę mieć chociaż rekrut. Dobra. Wobec tego...
Czekaj, kogo ty tam masz? Jakich ty masz tam bohaterów? Drogoth to zgaduję, że kawaleria.
Smok.
A nie, to dobra, to był smok, dobra. Czyli te twoje Luftwaffe.
<laughs> No dobra, ja się zajmę najazdem od południa, bo zakładam, że ludzie... Bo i tak muszę zaczekać na ciebie, zanim mi tu się zwalisz na ten. I tak muszę na ciebie tu zaczekać.
A bo dobra, zajmuj te tereny, no to... Tylko weź mi
Run też sobie wezmę. Nie no, Czarne Bramę ci oddam i Mordor.
jeżeli mamy
Ja biorę sobie Martwe Bagna i na pewno Fangorn i te północne tereny.
A bo dobra. To ja może Felbista wyślę na północ do Run.
Co ja chciałem Run, ale dobra. A dobra, bo tam są Easterlingowie, weź sobie.
A bo dobra, Nie no, mogę ci oddać.
No dobra, jak chcesz. Ale wypadałoby, żebyś się tym Felbistem gdzieś ruszył, ale no dobra, w sumie okej.
No, ja ruszam się już wszystkim, nie?
Aha, no dobra. No to sru.
No, a potem jeden pójdzie na Minas Morgul, a drugi pójdzie na właśnie...
Do Czarnej Bramy i do pod Drogotha.
Dobra, zero bitew, o to chodzi.
No. I teraz patrzmy. Raz, dwa, trzy tury mniej więcej, zanim tu się do mnie dobiorą, okej.
Dobra, tutaj już postawię koszary. Tu postawię drugą rzeźnię, żeby mieć popa.
Ja tutaj pierdyknę jaskinię.
Przypomnij mi, w Mordorze, jak grałeś Mordorem, to jama orków ci wszystkie jednostki załatwiała, czy jeszcze tawerna?
Jeszcze raz.
Czy jama orków ci załatwiała wszystkie jednostki, czy jeszcze...
Na mapie?
No.
Na mapie jama orków załatwia ci wszystko.
A, czyli tawerna jest tylko do ulepszeń, dobra.
I co my tu mamy? Hordę pająków, horda pajęczaków, pajęczy jeźdźcy, doborowa kawaleria. No w sumie jestem ciekaw, jak oni sobie poradzą. Zwykła kawaleria? Jak oni sobie będą radzić?
Dobra. To zajmuj Gondor i to będzie nasz taki Czy Gondor czy Ithilien byś poleciał najpierw zająć?
Półtora. Z Haradu?
No.
Może z Gondorem jeszcze się wstrzymać, to będzie właśnie nasz taki bufor południowy.
A, w sumie dobra. Kogo mi wysyłasz na południe?
A ty kogo mi wysyłasz na północ? Aha.
Witch Kinga.
Dobra.
Witch Kinga?
Dobra, to zrobię miszmasz i wysyłam ci szelobę w takim razie może. Albo nie, czekaj.
No dobra.
Szeloba... Aha, dobra, źle to chyba policzyłem. Ale dobra. Bo tak... Tym drogotem nie chcę się za bardzo ruszać z tego miejsca, bo no troszeczkę mam wrażenie to, żeśmy zjebali pomysłem, ale dobra.
A czemu się cofasz drogotem?
No a gdzie, a co ja ci mam jeszcze zająć tu? Chyba, czy mam ci coś zająć tutaj?
A, dobra, no faktycznie masz rację. No dobra, najwyżej będziemy się w centrum mapy bronić.
Wątpię.
No ile tu dojdą.
Zobaczę skąd mi, chociaż oni chyba ich rozproszyli, tak, rozproszyli. No dobra, faza taktyczna.
Dobra. Dobra, Witch King na północ, Felbis zajmuje Minas Morgul. No i myślę, że ten Felbis zajmie Ithilien. Na Gondorze stawiam fortecę i to będzie nasza zapora.
To będę musiał ci jakiś tam batalionik wysłać, nie?
<laughs> Zapora do mojego rozpora, ha ha ha. BBC.
Zapora systemu Windows, kurwa.
<laughs> BBC Butthead. Dobra, no dobra, no to to jest wszystko, co mogę zrobić.
No to sru. No, oho, śpiesz się, już się do mnie wybierają i to całkiem niezłą ekipą. Człowieki.
Dobra, ja będę najszybciej jak się tylko da, ale cudów nie będzie.
Człowieki ruszają tu, już na mnie ruszają.
Czekaj, kamera mi się przekrzywiła, dziękuję. Dobra, w Minas Morgul pierdolne se koszary, because why the fuck not. Tutaj będzie, a myślę, że tawerna? Dobra, niech będzie tawerna.
W sumie jak dasz kogoś na środek w miarę szybkim tempie, to się nie obraża.
Dobra, i myślę, że koszary też będą w Haradzie.
A, pająki to są
W Ithilien też będą koszary i rzeźnia, a w Gondorze będzie tawerna i forteca. Dobra, zajmuję Gondor. Tylko pamiętaj, że przeciwnik nie będzie w nieskończoność na południe wzlekać, więc trochę się tam sprężaj, nie?
W sensie?
Dobra. No i zaraz będzie... I rozumiem, że z tym królem goblinów będzie Witch King maszerował.
Witch Kinga chyba dam do Drogotha. A nie, bo on już jest Felbistem, to chyba faktycznie. A czy dobra, bo to było samych latających, także... No bo Drogoth też jest latający, nie?
A ja już mogę wojo sobie robić, dobra. No to myślę, że na dobry początek to chyba orki, nie?
Orki... Jedziesz.
Dobra, tego musi być od zasrania. My wszyscy wiemy, że jedyna słuszna taktyka na Mordor, no to orki, orki, jeszcze raz orki.
A goblinami to nawet nie wiem, jak się gra, także będzie śmiesznie. Dobra, ja na pewno na wysoką przełęcz się nie wybieram.
Znaczy, z tego co mi się wydawało, gobliny chyba to jak ludźmi, że tam wszystkiego po trochu chyba.
Dobra, ja już gotowy.
Czekaj. Niech się zastanowię. Myślę, że to jest dobry pomysł na dziewiczy save. Ja mam nadzieję, że my się w półtorej godziny wyrobimy, bo tak się składa, że nagrywamy to w tygodniu, co jest tak troszeczkę niebezpieczne, jak nas noc zastanie. Zważywszy na to, że ja jutro muszę na 8:45 do urzędu lecieć.
No to klikaj. No to szybciutko.